Ja nie wykluczałbym, że Kancelaria Prezydenta czy, czy, czy pan prezydent Andrzej Duda po rozmowie z, z panem marszałkiem Szymonem Hołownią złoży takie zawiadomienie do prokuratury. To się może wydarzyć, ja tego nie wykluczam, natomiast no to jest sytuacja bardzo poważna i wszystkie okoliczności tej sprawy muszą zostać wyjaśnione w stu procentach, bo mówimy w kontekście zamachu, zamachu stanu, czyli obalenia konstytucyjnego organu państwowego.
Ale Szymon Hołownia mówi, że to nie... Że on to mówi potocznie, że nie chodzi... Tak, ale no on, pod, on w tym samym wywiadzie mówi, że to nie chodzi o y, stronę prawną czy złamanie prawa, tylko tak potocznie powiedział.
Pan marszałek Hołownia powiedział, e, że był namawiany przez polityków, przez prawników. Ja oczekuję, że zostanie, zostaną te nazwiska jak najszybciej, najlepiej jeszcze dzisiaj upublicznione, jeśli chodzi o polityków, i oni powinni zostać postawieni przed Trybunał Stanu, przed Trybunałem Stanu, a prawnicy powinni odpowiadać z kodeksu karnego. Pani redaktor, nie możemy przejść wobec tej sytuacji obojętnie. No to są bardzo poważne zarzuty.